Radio Katowice.
Czas na popołudniową publicystykę w Polskim Radiu Katowice. Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości, to posłowie z Sejmowej Komisji Infra- Infrastruktury, poseł Adam Gawęda, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I poseł Maciej Kopiec, Nowa Lewica. Kłaniam się, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chciałbym, żeby nasza dyskusja, bo to ostatni program z posłami przed wakacjami, dotyczyła bezpieczeństwa, a jeśli Komisja Infrastruktury, to bezpieczeństwa w ruchu drogowym, no bo na wakacje mimo cen i mimo problemów z naszym bezpieczeństwem i tak będziemy wyjeżdżać, a to się wiąże z tym, że na drogach jest tak, jak jest. Chciałbym wyjść od statystyk ostatniego długiego, nieco dłuższego weekendu. W województwie śląskim doszło do piętnastu wypadków. Rannych zostało siedemnaście osób. Zatrzymano też stu pięćdziesięciu dziewięciu pijanych kierowców. Panie pośle, pytanie do pana posła Adama Gawędy. Czy to jest dobry prognostyk przed rozpoczynającymi się już niedługo wakacjami?
Bezpieczeństwo na naszych drogach, w ogóle bezpieczeństwo dzieci, młodzieży, wszystkich uczestników wyjeżdżających na wakacje, na ferie, no to bardzo ważny aspekt. Natomiast patrząc na statystyki, można mieć pewnego rodzaju też i zadowolenie, że nasze regulacje, chociaż dość drastyczne i dosyć dotkliwe, ale jednak zostały zauważalne w tych, tych statystykach. Zdecydowanie mniej jest wypadków szczególnie śmiertelnych, mniej wypadków ciężkich. Również i te kwestie związane z wykroczeniami wskazują, że mniej jest mandatów tych, które były nakładane na, mówiąc krótko, piratów drogowych, czyli tych, którzy przekraczali w obszarze zabudowanym pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli jechali z prędkością powyżej stu kilometrów na godzinę. To są jakby tendencje, które pozwalają na to, że wprowadzone regulacje rzeczywiście troszeczkę, używając takiego kolokwialnego określenia, ostudziły zapał tych, którzy bardzo często nadużywali prędkości na naszych drogach, co powodowało wiele licznych wypadków, często kończących się śmiercią.
Panie pośle, pytanie do pana posła Macieja Kopca o wakacyjną, policyjną mapę wypadków drogowych ze skutkiem śmiertelnym, czyli krótko mówiąc śmiertelnych wypadków. W zeszłym roku na tej mapie policja odnotowała czterysta pięćdziesiąt sześć ofiar śmiertelnych wypadków drogowych. Myśli pan, że w związku z tymi nowymi przepisami, wyższymi mandatami, te wakacje będą spokojniejsze i ta statystyka nie będzie aż taka?
Po bodajże dwudziestu pięciu latach doprowadzono do tego, że w końcu te przepisy bezpieczeństwa ruchu drogowego są w Polsce nieco bardziej restrykcyjne. I to widać na drogach w Polsce, że zaczynamy się zbliżać standardem do zachodu, do tego, co obserwowaliśmy na drogach Niemiec, Austrii, Szwajcarii, że kierowcy po prostu szanują przepisy ruchu drogowego, co co powoduje, że drogi są bezpieczne. Na pewno nie są jeszcze tak bezpieczne, jakbyśmy chcieli, ponieważ brakuje jeszcze takich elementów jak sprawna policja autostradowa, brakuje infrastruktury bezpiecznych dróg, które trzeba cały czas budować. Natomiast ta tendencja, ten prognostyk, to, że w końcu zauważamy, że to bezpieczeństwo jest podstawową, podstawowym takim czynnikiem, na który powinni kierowcy zwracać uwagę, no to jest bardzo dobry kierunek. Statystyki pokazują, że wypadków jest coraz mniej, statystyki pokazują, że wykroczeń jest mniej i że kierowcy bardziej szanują to, że bezpieczeństwo jest bardzo ważną, bardzo ważnym aspektem poruszania się po polskich drogach. Jest sporo do zrobienia jeszcze, natomiast kierunek jest dobry i widać realne efekty tego kierunku, który został w końcu wprowadzony.
Pan poseł Kopiec powiedział, że kierunek jest dobry. Od kilku dni firmy ubezpieczeniowe zyskały dostęp do bazy CEPiK. Dla niektórych kierowców to może oznaczać podwyższenie stawki O C o kilkaset procent, nawet jeśli jeżdżą bezwypadkowo. Panie pośle, pytanie do pana posła Gawędy. Czy to dobrze, że ubezpieczyciele będą mogli mieć wgląd w statystykę naszych wykroczeń w ruchu drogowym? No bo umówmy się, nie ma chyba kierowców, którzy nie mieliby z tym problemów. Pan poseł Gawęda ma mały problem z połączeniem. Za chwilę spróbujemy jeszcze raz się połączyć z panem posłem. Panie pośle, to dokładnie to samo pytanie do pana Macieja Kopca.
Znaczy, ubezpieczenie O C to jest od, ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej, więc ono, ono mówi o tym, że jeżeli kierowcy poruszają się szybciej, łamią przepisy, jeżeli nie szanują tych przepisów ruchu drogowego, narażają innych uczestników na szkody w mieniu, szkody w zdrowiu, no to tutaj jest właściwie sens tej odpowiedzialności cywilnej, żeby ta, skład, ta składka ubezpieczenia miała powiązanie z tym, jak ci kierowcy jeżdżą, a niekoniecznie z tym, jaką pojemność silnika mają ich samochody, ponieważ w moim osobistym odczuciu czasem kierowca, który ma mocniejszy silnik, jest kierowcą bezpiecznym, bezpieczniejszym od tego kierowcy, który jeździ samochodem małolitrażowym, natomiast musi przestrzegać przepisów ruchu drogowego. Więc takie powiązanie ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej z tym, jak kierowca zachowuje się na drodze, wydaje mi się też dobrym rozwiązaniem i takim realnym rozwiązaniem, które wiąże to, jak kierowca jeździ, z tym, ile płaci za ubezpieczenie, które w efekcie przecież naprawia szkody za jazdę brawurową, szkody spowodowane nieprzestrzeganiem przepisów ruchu drogowego.
Czy pan poseł Gawęda jest z nami? Widzę, że tak.
Tak, czy teraz mnie słychać?
Panie pośle, teraz się, teraz się widzimy i teraz się słyszymy. Panie pośle, Czy ten kij albo marchewka, zależy jakby na to spojrzeć, czyli dostęp ubezpieczycieli do bazy CEPiK i do statystyki naszych wykroczeń, to dobry pomysł?
No, z pewnością element ubezpieczenia powinien być powiązany ze sprawczością.
I znów mamy problem z połączeniem. Panie pośle, poseł Maciej Kopiec, to, to w takim razie ja chciałbym, chciałbym zapytać jeszcze tak, bo to jest pytanie, które mnie również dręczy. Nie mam punktów karnych. Czy w takim razie składka O C powinna w moim przypadku być mniejsza?
Uważam, że tak. Jeżeli nie ma pan punktów karnych, to oznacza, że jeździ pan odpowiedzialnie i rozsądnie, nie narażając innych uczestników ruchu drogowego na szkody. W takim przypadku pana składka powinna być na pewno niższa od osoby, która tych punktów ma dziesięć, piętnaście, czy, czy, czy w jakiś sposób udowodniła swoim zachowaniem na drodze, że tych przepisów nie przestrzega, narażając właśnie innych uczestników na szkody. Więc tutaj odpowiedź wydaje mi się oczywista, że jeżeli ktoś przestrzega przepisów, jeżeli ktoś dba o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, powinien takie ubezpieczenie płacić w niższej kwocie.
To wróćmy do pana posła Gawędy. To ta marchewka, w zasadzie kij, to dobry pomysł?
No, na pewno nie powiedziałem, nie wiem, czy, czy to zostało tam usłyszane, ale powiązanie sprawczości wypadków, czyli tego, czy kierowcy jeżdżą bezpiecznie, czy nie są karani, czy jeżdżą bezwypadkowo, ma wpływać na poziom składki ubezpieczenia cywilnej. W moim przekonaniu tak, to powinien być ten element, który w pewien sposób premiuje tych ludzi, którzy przestrzegają przepisów, nie zwracają uwagę na innych uczestników ruchu drogowego i nie powodują wypadków, bądź też no, mówię, uczestnikami ruchu drogowego. Natomiast chciałbym zwrócić również uwagę na to, o czym mówił pan poseł, bo zgadzam się z tym, że wszystkim nam zależy na tym, żeby wszyscy uczestnicy ruchu drogowego czuli się na drogach bezpiecznie, by z tych dróg i całej infrastruktury, i autostrad, i dróg no, lokalnych mogli korzystać w sposób bezpieczny, ale zwróćmy uwagę, że również Komisja Europejska doceniła nasze Jesteśmy w tej grupie państw, w których największy poziom spadku wypadków na drodze odnotowano w ostatnich latach. To też jest bardzo ważne, to jest warte zauważenia. Również warte zauważenia jest to, że setki kilometrów dróg, bezpiecznych dróg z poboczami, z chodnikami powstaje w tych miejscach, gdzie te drogi były w fatalnym do tej pory, do tej pory stanie, czyli w tych miejscach Polski powiatowej, gminach.
Tam również młodzież, dzieci uczęszczające do, do szkoły może dziś wiele bardziej infrastruktura drogowa w kapitalny sposób. Oczywiście z tych dróg coraz to bezpieczniej.
Znów, znów mamy połączenie, znów mamy problem, panie, panie pośle, znów mamy problem z połączeniem.
Oczywiście również na to wpływ ma i oznakowanie, i wiele.
Zanim do pana wrócę, to w zasadzie już na sam koniec naszej audycji jeszcze jedno pytanie, a w zasadzie kwestia, która wejdzie w życie we wrześniu. Panie pośle, poseł Maciej Kopiec, system podwójnego mandatu. Podoba się panu takie rozwiązanie?
Wie pan, tu nie chodzi o to, czy ono mi się podoba, chodzi o to, czy ono będzie skuteczne i czy ono będzie w jakiś sposób e, przestrzegało kierowców przed popełnianiem wykroczeń. Wydaje mi się, że tutaj rola prewencyjna podwójnego omandatowania powinna być skuteczna i taka ta rola powinna zadziałać. Kierowcy muszą wiedzieć, że za przestrzeganie, nieprzestrzeganie, rażące nieprzestrzeganie przepisów w ruchu, w ruchu drogowym, które prowadzi do niebezpieczeństwa na polskich drogach, będzie groziła konkretna i nieodwołalna kara. I tutaj wydaje mi się, że prewencyjnie taki pomysł ma sens.
Panie pośle, poseł Adam Gawęda na sam koniec. Czy pan z czystym sumieniem głosował za podwójnymi mandatami, czyli za karaniem recydywistów w sposób bardzo drastyczny, można by tak powiedzieć? Poseł Adam Gawęda.
Ja przepraszam, ale tutaj miałem zerwane połączenie i proszę jeszcze, jeśli pan redaktor by mógł uprzejmie powtórzyć pytanie.
Panie, panie pośle, system podwójnego mandatu, czyli ten drugi mandat za to samo wykroczenie, czyli tak zwana recydywa. Czy pan z czystym sumieniem głosował za tym?
Znaczy na pewno te przepisy, które zostały wprowadzone, są bardzo restrykcyjne, ale z drugiej strony bierzemy pod uwagę wysoką śmiertelność, wysoki poziom wypadków na naszych drogach i tu każde działania, które ograniczy, szczególnie te wypadki ciężkie, gdzie z, często z tych wypadków wychodzą ludzie bardzo poturbowani, pozostają potem przez długie lata leczeni kalekami, jak również biorąc pod uwagę wysoką śmiertelność, no tutaj każdy rodzaj jakby pre, prewencji w tym zakresie powinien być no, stosowany. Oczywiście to jest też kwestia naszej świadomości, zrozumienia tego, że na drogach jest coraz to więcej uczestników, w związku z tym to drugie, ten drugi mandat no, na pewno będzie bardzo dotkliwy, ale z drugiej strony patrząc na tych, którzy notorycznie przekraczają prędkość, często takie zastosowanie wobec tych uczestników, często piratów, no powinno mieć zastosowanie.
I tu musimy postawić kropkę. To był temat do dyskusji. Gośćmi Radia Katowice byli posłowie z Komisji Infrastruktury Adam Gawęda, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę bezpiecznych wakacji.
I poseł Maciej Kopiec, Nowa Lewica. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.